Więc czy już przygotowałaś papiery rozwodowe? Próbujesz mnie przestraszyć? Wiesz, że jestem gotowa na to w każdej chwili. Lepiej się uspokój i dobrze przemyśl, co właśnie powiedziałeś. W tym momencie mój mąż, Jackson, wstał i poszedł do sypialni. Mam na imię Kamama, mam dwadzieścia osiem lat i pracuję w biurze. Po roku małżeństwa z Jacksonem, mężczyzną, którego poznałam na randce w ciemno, zaczęłam dostrzegać, że mogłam być bardziej ostrożna. Po półtora roku randkowania poprosił mnie o rękę. Chociaż myślałam, że wszystko działo się trochę za szybko, zawsze chciałam się pobrać i mieć dzieci przed trzydziestką, więc przyjęłam jego oświadczyny. Jednak szybko zorientowałam się, że powinnam była być bardziej czujna. Pierwsza niespodzianka przyszła, gdy Jackson postanowił zmienić pracę zaraz po naszym ślubie. Bez żadnego ostrzeżenia powiedział mi, że zmienia pracę. Dlaczego ta zmiana nagle? Zapytałam. Odpowiedział, ponieważ nie mogę pokazać swojego pełnego potencjału tam. Byłam zaskoczona, zwłaszcza gdy odkryłam, że już złożył wypowiedzenie i odejdzie pod koniec miesiąca. Dostał nową pracę, ale pensja była niższa niż poprzednia. Pomyślałam, że to w porządku, ponieważ ja też pracowałam. Wtedy Jackson zaczął nalegać, że powinnam zrezygnować z pracy. Byłabym skłonna to rozważyć, pod warunkiem, że jego dochody wystarczą, by nas utrzymać. Jednak, jak już wspomniałam, dopiero co zmienił pracę, a jego wynagrodzenie było teraz niższe. Jackson zapewnił mnie, że jego dochody wkrótce wzrosną, ale nie wiedzieliśmy dokładnie, kiedy to nastąpi. Gdybym w tym momencie odeszła z pracy, nie moglibyśmy zaoszczędzić i mielibyśmy trudności z opłaceniem takich wydatków jak czynsz czy samochód. Krótko mówiąc, byłoby niemożliwe żyć tylko z pensji Jacksona. Byłam z nim szczera, nie odejdę z pracy, dopóki twoje zarobki nie wzrosną. Wyglądał na zgodnego, ale ciągle namawiał mnie, bym zrezygnowała z pracy. Za każdym razem, gdy to wspominał, odpowiadałam to samo. Teraz, po roku małżeństwa, pensja Jacksona wciąż się nie zwiększyła, a on ciągle pyta, kiedy odejdziesz z pracy? Mam ochotę odpowiedzieć z sarkazmem, powiedzieć teraz, a potem dodać, że żartuję, ponieważ w rzeczywistości nadal nie mogę odejść. Jeśli tak bardzo chce, żebym porzuciła swoją karierę, powinien zarabiać więcej. Czuję, że zamiast nalegać na to, powinien skupić się na poprawie w pracy. Z czasem zaczęłam się zastanawiać, dlaczego Jackson tak bardzo chce, żebym odeszła z pracy. I w końcu zdałam sobie sprawę z prawdziwego powodu. Jackson chciał, żebym opiekowała się jego matką, Helen. Za każdym razem, gdy odwiedzaliśmy dom teściów, Jackson mówił do Helen, chcę tylko ułatwić ci życie, mamo. Helen z wdzięcznością zawsze dziękowała, a Jackson dodawał, ale oboje pracujemy.
Rzucał mi znaczące spojrzenie, jakby subtelnie naciskał, żebym zrezygnowała z pracy. Twierdził, że jego matka potrzebuje pomocy, ale Helen nie była chora ani nie potrzebowała specjalnej opieki. Była zdrowa i aktywna. W rzeczywistości Helen ma pracę na pół etatu, która przynosi jej wystarczająco dużo pieniędzy, aby utrzymać swoje hobby, spotykać się z przyjaciółmi i prowadzić pełne życie. Szczerze mówiąc, nie potrzebuje żadnej pomocy. Gdybym była na jej miejscu, czułabym się zniechęcona, gdyby traktowano mnie jak kogoś, kto potrzebuje opieki, kiedy jestem w pełni zdolna zatroszczyć się o siebie. Mimo to Jackson nadal nalegał, że powinnam zająć się jego matką. Jakby przynajmniej jedno z nas zostało w domu w ciągu dnia, moglibyśmy odwiedzać mamę codziennie, powiedział nagle. Wydawało się, że chce, żebym zaczęła codziennie chodzić do domu teściów. Już sama myśl o tym mnie wyczerpywała. Wciąż zadawałam pytania, ale Helen jest w pełni zdrowa, co chcesz, żebym zrobiła? Jackson odpowiedział bez ogródek, jest wiele rzeczy, które mogłabyś zrobić. Mogłabyś pomóc w pracach domowych lub załatwić drobne sprawy. Zawsze jest coś, w czym mogłabyś jej pomóc. Próbowałam argumentować, ale Helen pracuje na pół etatu i spędza dzień z przyjaciółmi. Ledwo jest w domu, prawda? Mimo to Jackson nalegał, nawet jeśli nie ma jej w domu, mogłabyś zająć się sprawami domowymi, prawda? Jego słowa wprawiły mnie w zakłopotanie. Czego on tak naprawdę ode mnie oczekuje? Czy chce, żebym była sprzątaczką jego matki? Pomyślałam, że Jackson bardzo dba o to, co pomyślą jego rodzice. Jeśli tak bardzo chce zadbać o nich, to powinien sam zająć się pracami domowymi. Nie zamierzałam ustępować jego dumie, więc nie złożyłam wypowiedzenia i zaczęłam unikać odwiedzin u teściów w moje dni wolne. Mimo to, nadal odwiedzałam ich w specjalne okazje, takie jak święta. Teraz, gdy o tym myślę, Jackson zawsze przydzielał mi zadania, gdy wspólnie odwiedzaliśmy jego rodziców. Prosił mnie, żebym posprzątała, pomogła jego matce lub sprawdziła, czy czegoś nie brakuje w sklepie, między innymi. Ale nigdy nie spełniałam tych próśb. Gdy prosił mnie, żebym poszła do sklepu, odpowiadałam, czy nie znasz tej okolicy lepiej ode mnie? On wtedy ripostował, nie miałoby sensu, żebym to robił. Naprawdę nie rozumiałam jego logiki, wydawało się, że tylko chciał mnie kontrolować i czuć się dobrze, dbając o swoich rodziców. Z czasem zaczęłam postrzegać Jacksona w ten sposób. Bardziej interesował się swoim wizerunkiem niż prawdziwą troską. Pewnego dnia zebrałam się na odwagę i zapytałam bezpośrednio, dlaczego nie pomożesz lub nawet nie rzucisz pracy, żeby zająć się swoją matką? Był niezwykle zakłopotany i miał wyraz obrzydzenia na twarzy. To nie jest coś, co powinienem robić, odpowiedział. Daję te instrukcje, aby moja mama pomyślała, że jesteś troskliwą i pomocną żoną. Mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, jak jestem dla ciebie miły.
Innymi słowy, chciał zrzucić wszystkie trudne zadania na mnie i pokazać, jaki jest dobry syn, jakby to było wielkie osiągnięcie. Ale nie jestem jego służką, a tym bardziej niewolnicą i nie zgadzam się na brak szacunku w obecności moich teściów. Jeśli Jackson będzie nadal stawiał takie absurdalne wymagania, nie zamierzam milczeć. Mimo że rozmawialiśmy o tym, Jackson się nie zmienił. Wciąż pyta, kiedy odejdziesz z pracy. A gdy odwiedzaliśmy jego rodziców, nadal kazał mi robić rzeczy jak wcześniej. Zmęczona wszystkim, postanowiłam, że nadszedł czas, aby porozmawiać poważnie o naszej przyszłości. Musimy porozmawiać o tym, co będzie dalej, powiedziałam. Co masz na myśli, odpowiedział Jackson, wyraźnie zirytowany. Jestem zmęczona. Zmęczona tym, że naciskasz, abym zrezygnowała z pracy i zmuszasz mnie do opieki nad twoją matką, wyznałam. Co cię to męczy? Jesteś moją żoną i twoim obowiązkiem jest opiekować się rodzicami swojego męża, argumentował Jackson. Nie uważasz, że to dla mnie ogromna odpowiedzialność? Ty, jako biologiczny syn, nie powinieneś być odpowiedzialny za ich opiekę w pierwszej kolejności, zapytałam. W żadnym wypadku. To obowiązek żony. Naprawdę nie obchodzi cię rodzina? Jestem naprawdę rozczarowany, słysząc to, odpowiedział z pogardą. Wtedy zapytałam, gdyby sytuacja była odwrotna, a ja poprosiłabym cię o opiekę nad moimi rodzicami, zrobiłbyś to? Jackson wpatrywał się we mnie, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Dlaczego mąż miałby opiekować się rodzicami żony, odpowiedział. Czy to oznacza, że nigdy nie zadbasz o moich rodziców, nalegałam. Rodzice męża i żony są całkowicie różni, powiedział, jakby to było oczywiste. Co to zmienia? Nie rozumiem, odpowiedziałam, sfrustrowana. Naprawdę tego nie zauważyłeś? To jak próba rozmowy z moim byłym szefem, kontynuowałam. O czym mówisz? Zapytał Jackson, wyraźnie zdezorientowany. Mówię, że jeśli oczekujesz, że będę opiekować się twoimi rodzicami, to przynajmniej powinieneś zaoferować, żeby zrobić to samo dla moich, wyjaśniłam. To jest absurdalne, krzyknęłam, czując rosnące rozczarowanie. Więc troszczysz się tylko o swoją własną rodzinę biologiczną, zapytałam. Jestem tak rozczarowana. Już nie odwiedzę twoich rodziców. Jackson był w szoku po mojej deklaracji. Dlaczego byś to zrobiła? Dość. To ja chcę, żebyś przestała z tymi bzdurami, odpowiedział. Jak możesz tak mówić, nie wykrzyknął, wściekły. Moja mama ma rację na twój temat. Co ona powiedziała, zapytałam, zaintrygowana.
Jackson wyciągnął wtedy kawałek papieru ze swojej torby. To był dokument rozwodowy. Już miałaś przygotowane papiery rozwodowe? Byłam w szoku, ale on wydawał się dziwnie dumny. Przestraszyłem cię, prawda? Jestem gotowy na to w każdej chwili, więc dobrze przemyśl, co właśnie powiedziałaś, oznajmił Jackson z uśmiechem wyższości, zanim poszedł do sypialni. Niewiarygodne. Dlaczego Jackson jest taki egoistyczny? Ten triumfalny wyraz na jego twarzy jasno pokazywał, że papiery rozwodowe były sposobem na zmuszenie mnie do posłuszeństwa. A fakt, że Helen była zaangażowana, tylko zwiększał moje podejrzenia. Jackson wydawał się działać jak marionetka matki, próbując mnie kontrolować, podczas gdy spełniał jej rozkazy. To było absurdalne. Nie pozwolę, by Jackson osiągnął to, czego chciał. Jak on nie dostrzegał, że nasze małżeństwo wisi na włosku z takim zachowaniem? Jego brak zrozumienia tylko bardziej mnie irytował. Już wypełnił papiery rozwodowe i wręczył je mi w obecności świadków, w tym Helen i jego przyjaciół, co oznaczało, że mogłam je podpisać i wysłać, kiedy tylko chciałam. Następnego dnia, po tym jak Jackson poszedł do pracy, wypełniłam papiery i złożyłam je w biurze miasta. Na wszelki wypadek zarejestrowałam również powiadomienie o odmowie przyjęcia aktu małżeńskiego, na wypadek gdyby Jackson próbował go zarejestrować sam. Zadzwoniłam do moich rodziców i wyjaśniłam sytuację, wiedząc, że Jackson mógłby próbować mnie zastraszyć, jeśli by się dowiedział. Moi rodzice byli w szoku, ale w pełni poparli moją decyzję. Oburzeni jego zachowaniem, zaoferowali pomoc w zabraniu moich rzeczy. Wzięłam urlop z pracy i poprosiłam rodziców, żeby przyjechali mi pomóc w zabranie wszystkich moich rzeczy, podczas gdy Jackson był poza domem. Postanowiłam spędzić trochę czasu w ich domu i po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam się naprawdę spokojna i w zgodzie z sobą. Patrząc na to, Jackson nigdy nie dzielił obowiązków domowych. To ja byłam odpowiedzialna za gotowanie obiadów po długich dniach pracy, a także za sprzątanie i pranie w moje dni wolne. A jakby tego było mało, oczekiwał, że zajmę się jego rodzicami. Później tej nocy Jackson zadzwonił, prawdopodobnie wracając do domu z pracy. Halo? Gdzie teraz jesteś? Zapytał z pewną niecierpliwością. Jestem w domu moich rodziców, odpowiedziałam spokojnie. Dlaczego poszłaś tam bez mojej zgody? A gdzie są twoje rzeczy? Nie mów mi, że zamierzasz spędzić tam noc. Wydawał się zaskoczony, jakby było nie do pomyślenia, że zabrałam prawie wszystkie moje rzeczy z pomocą rodziców. Jego sugestia, że powinnam wrócić do domu, tylko pokazywała jego egoizm. Nie wrócę, oświadczyłam stanowczo. Co mówisz? Wróć tutaj i zrób mi kolację, zażądał. Zrób to sam, odpowiedziałam, rozłączając się. Wiedziałam, że nie mogę dyskutować o rozwodzie z nim, dopóki będzie się tak zachowywał.
Postanowiłam zablokować jego numer i czekać, aż przyjdzie mnie szukać do domu moich rodziców. Tydzień później Jackson pojawił się w towarzystwie swoich rodziców. Wszyscy mieli poważne wyrazy twarzy. Zaprowadziłam ich do salonu, gdzie usiedliśmy, trójka przeciwko trójce. Jak mogłeś to zrobić? Jak mogłaś wyjść z domu bez mojej zgody? Jackson domagał się, nadal nie rozumiejąc powagi sytuacji. Traktowałeś mnie jak sprzątaczkę. Wszystko, co robiłeś, to prosiłeś, żebym opiekowała się twoją rodziną, odpowiedziałam. To nieprawda. Jaki rodzaj żony jesteś, jeśli nie dbasz o swojego męża? Helen wykrzyknęła, rzucając na mnie groźne spojrzenie. Mój tata zaczął drżeć z wściekłości, ale ja się nie cofnęłam. Jackson powiedział mi, żebym zrezygnowała z pracy i zajęła się Helen, twierdząc, że to mój obowiązek jako żony. Ale gdy chodzi o moją rodzinę, oczekuję, że poradzę sobie sama. W końcu chcę, żebym była posłuszna i dbała o jego rodziców, podczas gdy on zyskuje na tym zasługi, wyjaśniłam. Słyszałeś, jak Jackson mówił te rzeczy? Zapytałam, zauważając, że Carter, ojciec Jacksona, wydawał się zdezorientowany, jakby nie był świadomy tej sytuacji. Wyjaśnijmy to, powiedział Jackson, próbując zmienić temat rozmowy. Wspomniał o papierach rozwodowych i stwierdził, że wszystko to była myśl Helen. Carter, dlaczego byś zasugerował coś takiego? Zapytał Jackson, zaskoczony. Och, nie. To dlatego, że Camille ma problem z nastawieniem, Helen zająknęła się. A ty naprawdę powiedziałaś, że rodzice Camili nie są priorytetem, naciskałam. Cóż, naturalne jest, że twoi właśni rodzice są na pierwszym miejscu, odpowiedziała Helen w obronie. Nie bądź absurdalny, wtrącił Carter. Przyszedłem tutaj, aby cię wesprzeć po usłyszeniu o niesprawiedliwym traktowaniu, jakiego Camille doświadczyła, ale teraz wydaje się, że to ty jesteś winny. Nie chowaj się za autorytetem swoich rodziców, żeby dostać to, co chcesz, powiedział, przez co Jackson skurczył się w fotelu. Carter następnie zwrócił się do mnie i moich rodziców, oferując szczere przeprosiny. Przykro mi z powodu wszystkich problemów spowodowanych przez mojego głupiego syna. Porozmawiam z nim poważnie. Carter, nie jesteś winny niczemu, proszę, nie przepraszaj, powiedział mój tata, czując ulgę z powodu niespodziewanego wsparcia. Podziękowałam za miłe słowa Cartera, ale wiedziałam, że mam jeszcze coś ważnego do powiedzenia. Zwróciłam się do Jacksona, który teraz był wyraźnie nerwowy, i powiedziałam, dokumenty rozwodowe, które mi dałeś, już je wysłałam. Nie jesteśmy już małżeństwem. Jackson i Helen pobledli. Dlaczego wysłałaś je bez mojej zgody? Jackson zapytał, zszokowany. Powiedziałeś mi, że mogę je wysłać, kiedy zechcę, odpowiedziałam spokojnie. Poza tym już wypełniłeś swoją część i wpisałeś Helen jako świadka. Jackson zająknął się, próbując znaleźć słowa. Och, to było.
Wyraźnie nie wiedział, jak zareagować. Carter, wściekły, wtrącił się. Jackson, używałeś rozwodu jako groźby? Uderzył Jacksona w twarz. Helen wyraźnie była wstrząśnięta tą sceną. Przepraszam, że to widziałaś, powiedział Carter, patrząc na mnie. Masz pełne prawo rozwieść się z tym głupkiem. W imieniu Jacksona przepraszam, że zrujnował twoje małżeństwo. Carter złapał Jacksona za kołnierz i zażądał przeprosin zarówno od niego, jak i od Helen, zanim eskortował ich na zewnątrz. Później podziękowałam Carterowi za jego interwencję. Zapewnił mnie, że wszystkie dobra i nieruchomości Jacksona zostaną bez problemu przekazane na mnie. Mimo moich wyższych dochodów i tego, że to ja zarządzałam naszym domem, czułam ulgę, że udało mi się zabezpieczyć wszystko, co było sprawiedliwe w naszym małżeństwie. Po jakimś czasie dowiedziałam się, że Carter rozwiódł się z Helen, wyraźnie niezadowolony z jej działań. Innego dnia spotkałam współpracownika Jacksona, który powiedział mi coś zaskakującego. Jackson nie radził sobie dobrze w swoim starym miejscu pracy i otrzymywał surowe krytyki od szefa. W odpowiedzi, zamiast się poprawić, postanowił odejść i zmienić pracę. To tylko zwiększyło moją frustrację wobec niego. Zamiast wziąć odpowiedzialność za swoje błędy, obwiniał innych, co prawdopodobnie przyczyniło się do niższej pensji w nowej pracy. Czuję ulgę, że go zostawiłam. Wynajęłam przytulne mieszkanie i uwielbiam żyć samodzielnie. Moja praca idzie dobrze, a ostatnio dostałam podwyżkę. Na razie nie interesują mnie związki, wolę skupić się na swojej karierze. Jackson zawsze bardziej dbał o pozory niż o swoje rzeczywiste umiejętności. Utrzymywał fasadę w domu, ale nie potrafił robić postępów zawodowych. Niestety, wielu mężów używa groźby rozwodu jako formy kontroli, myśląc, że mają władzę. Ale to poważny błąd. Mam nadzieję, że pewnego dnia zrozumieją bezsens swoich działań i znajdą szczęście w samotności. W międzyczasie jestem wdzięczna za to, że przezwyciężyłam wszystko i nie mogę się doczekać, aby w przyszłości poznać kogoś wyjątkowego.